Czy kiedykolwiek miałaś wrażenie, że zrobiłaś wszystko tak, jak trzeba, byłaś pilna w nauce, ciężko pracowałaś, byłaś uprzejma, silna, a nawet starałaś się być wystarczająco dobra w oczach wszystkich, a jednak głęboko w środku pozostaje chłodna pustka, której nikt nie widzi. Czy zdarzyło ci się poczuć, że mimo pozornej pewności siebie wystarczy jedno spojrzenie pełne wątpliwości, jedno niewinne odrzucenie i nagle wszystko się w tobie rozsypuje, jakbyś nie była dorosłą kobietą, ale dzieckiem, które tylko udaje, że potrafi żyć w dorosłym świecie. Carl Jung nazwał tę część ciebie wewnętrznym dzieckiem. To nie jest twoja słabość. To źródło twojej żywotności, twojej kreatywności, twojej najczystszej, nieskrępowanej wolności, ale jeśli jesteś dorosłą kobietą, która całe życie uczyła się być silna, samodzielna, odporna, to powrót do tej części w tobie może wydawać się ostatnią rzeczą, którą chciałabyś zrobić, bo przecież świat uczy nas, że trzeba mieć kontrolę, trzeba być perfekcyjną, trzeba ukrywać emocje. Ale to właśnie przez to tracimy połączenie ze sobą samą. Sofia jest tego idealnym przykładem. Ma trzydzieści osiem lat. Jest dyrektorką w firmie technologicznej. Szanują ją, podziwiają w salach konferencyjnych. Nie ma sobie równych, decyzyjna, konkretna, opanowana, ale nocą, gdy nikt nie patrzy, dopadają ją ataki paniki. Bez wyraźnego powodu zmęczenie, pustka, jakby żyła czyimś życiem. Wszystko, o czym kiedyś marzyła. Kariera, pozycja, niezależność. Nagle przestało mieć sens. W czasie jednej z sesji terapeutycznych, kiedy zapytano ją, kiedy ostatnio byłaś szczęśliwa, bezwarunkowo, Sofia nie umiała odpowiedzieć, zamiast tego rozpłakała się i to był początek, początek jej drogi powrotnej do własnego wewnętrznego dziecka, drogi trudnej, ale prawdziwej. Jung mówił, że wewnętrzne dziecko to nie tylko wspomnienia z dzieciństwa, to część duszy, to emocje, które jeszcze nie zostały przycięte przez oczekiwania, osądy czy rozczarowania. To w tobie ta część, która potrafi marzyć, kochać bez kalkulacji, mówić nie, kiedy nie chce i zatrzymać się, żeby po prostu patrzeć na chmurę płynącą po niebie, ale z czasem uczono cię, że to jest niedojrzałe, że to dziecinne, że to nieodpowiedzialne. I tak schowałaś ją głęboko, szczególnie jeśli jesteś kobietą, która codziennie walczy o swoje miejsce w świecie, nauczyłaś się ignorować tę część w sobie, jakby była ciężarem, a jednak wraz z nią straciłaś zdolność do prawdziwego czucia, do twórczego wyrażania siebie, do autentycznego łączenia się z innymi. Stałaś się okej według normy społecznej, ale w głębi zagubiłaś siebie. Jung mówił, że nieświadomość to nie tylko składowisko zapomnianych wspomnień, to żywe źródło, które próbuje dotrzeć do ciebie poprzez symbole, intuicję, emocje. Gdy czujesz niepokój bez powodu, gdy śni ci się coś, co powraca, gdy budzisz się z myślą, że chcesz zniknąć. To nie znaczy, że jesteś słaba. To twoje wewnętrzne dziecko szepcze, czy ktoś jeszcze o mnie pamięta? I jeśli je usłyszysz, jeśli naprawdę się zatrzymasz, zaczniesz odkrywać, że to, co do tej pory postrzegałaś jako braki, mogą być właśnie bramą do prawdziwej pewności siebie, nie tej, która rodzi się z kontroli, ale tej, która wypływa z połączenia ze sobą samą. Dzieje się coś dziwnego, gdy dorosła kobieta w końcu siada i zaczyna wsłuchiwać się w te najcichsze dźwięki płynące z jej wnętrza. To nie jest głos logiki, nie jest to też rozsądek, ani lista rzeczy do zrobienia na dziś. To coś delikatniejszego, czasem drżącego, ale uparcie obecnego. To głos jej wewnętrznego dziecka. Carl Jung mówił, że wewnętrzne dziecko to nie słaba, niedojrzała wersja nas samych. To najczystsza esencja naszej istoty, miejsce, w którym żyją pierwotne marzenia, niezafałszowane emocje i najgłębsze potrzeby duszy. Sofia, trzydziestoośmnastoletnia projektantka wnętrz, była dla świata kobietą idealną, sukces zawodowy, elegancja, samodzielność, zawsze opanowana. Ale kiedy zostawała sama, coś w niej milczało zbyt głośno, pustka.
do której trudno się było przyznać. Zrealizowała wszystko, co wpisuje się w scenariusz dorosłości. Dobra szkoła, kariera, partner, apartament z przeszklonymi oknami i widokiem na miasto. A jednak coś w niej krzyczało, choć nikt tego nie słyszał. Na pewnym przyjęciu poznała Aleksa, mężczyznę o bystrej intuicji i zaskakującej uważności. Rozmawiali o pracy, o sztuce, aż nagle Aleks zapytał, czy czasem nie męczy cię to, że musisz być cały czas tą ogarniętą kobietą? A ty ogarniętą? Zapytała niepewnie Sofia. No wiesz, zawsze uśmiechniętą w odpowiednim momencie, elokwentną, schludną, rozsądną, nigdy zbyt złą, nigdy zbyt wrażliwą. Zamilkła, a potem powiedziała cicho: tak, czasami mam wrażenie, że gram główną rolę w życiu, które nie jest moje. Aleks nie odpowiedział, ale jego spojrzenie było jak lustro, w którym po raz pierwszy zobaczyła coś prawdziwego. To był moment, kiedy Sofia zaczęła wracać do swojego wewnętrznego dziecka. Nie planowała tego, nie miała strategii. Po prostu zaczęła pisać dziennik. Nie po to, by planować, ale po to, by słuchać. Zaczęła płakać. Gdy czuła smutek, zamiast tłumić go w sobie, codziennie rano zadawała sobie jedno pytanie: czego naprawdę dzisiaj potrzebuję? Nie. Co powinnam zrobić? Wewnętrzne dziecko nie mówi przez logikę, ono nie zna checklist. Pojawia się nagle przez smutek, którego nie potrafisz wyjaśnić, przez pustkę, kiedy spełniasz swoje wielkie marzenia, a czujesz tylko niedosyt. Pojawia się wtedy, gdy udajesz inną, żeby zasłużyć na miłość. Jung wierzył, że nieświadomość to nie tylko magazyn naszych zranień, to także brama do najgłębszej siły człowieka. Jeśli odważysz się przez nią przejść, to ścisk w żołądku. Gdy wchodzisz do jakiegoś pomieszczenia, to szybsze bicie serca. Gdy spojrzysz komuś w oczy, to bezsilność. Gdy nie potrafisz nazwać tego, co cię boli, to nie przypadek. To to symbol To język duszy. Prawdziwa kobieca pewność siebie nie rodzi się z lodowatości, ani z niezniszczalnej siły. Ona przychodzi, gdy kobieta pozwala sobie być miękka, prawdziwa, smutna, marzycielska. Gdy wraca, bierze za rękę swoje wewnętrzne dziecko, patrzy mu w oczy i mówi: jestem tu, widzę cię, już cię nie zostawię. W ciszy swojego apartamentu, przy żółtym świetle lampy, z filiżanką herbaty w dłoni, Sofia właśnie zakończyła wpis do dziennika. Po raz pierwszy napisała do samej siebie o ranie z dzieciństwa. Miała dziewięć lat, gdy mama wyszła i nigdy nie wróciła. Nie płakała długo, ale gdy zamknęła zeszyt, poczuła coś niezwykłego. Oddychała lżej, jakby to wewnętrzne dziecko oddychało razem z nią. Nikt nie jest naprawdę silny, jeśli nie spojrzał kiedyś w oczy własnemu cieniowi. W psychologii Carla Gustawa Junga cień to nie coś złego czy wstydliwego. To nie mrok, którego trzeba się bać. To część nas samych, którą odrzuciliśmy, ukryliśmy albo stłumiliśmy pod naciskiem norm społecznych, rodzinnych oczekiwań, kultury albo z lęku przed samymi sobą. Cień to miejsce, gdzie chowają się nasze gniewy, zazdrość, egoizm, pragnienia, które nie pasują do wizerunku, jakim powinniśmy być, ale, i to ważne, to nie sam cień jest niebezpieczny. Nie, to wypieranie go czyni go destrukcyjnym. Po tygodniach pracy z wewnętrznym dzieckiem Sofia zaczęła zauważać emocje, które wcześniej ignorowała, złościła się szybciej, drażniły ją puste rozmowy. Czasem po prostu miała ochotę zniknąć. Pewnego dnia, podczas zebrania, jeden z kolegów rzucił niestosownym żartem. Dawna Sofia uśmiechnęłaby się i przemilczała, ale nie tym razem, odpowiedziała celnie, sarkastycznie, bez krzyku, bez tłumaczeń, ale z mocą. Wieczorem usiadła sama, nie po to, żeby się karać, tylko po to, żeby zrozumieć, coś się w niej zmieniło. Po raz pierwszy poczuła, że nie musi być zawsze łagodna, nie musi się uśmiechać, by być lubianą. Nie musi być w porządku, Zaczęła widzieć własny cień i nie uciekała. Jung nazywał to procesem indywidualizacji. To droga do stawania się całością. Nie przez eliminację zła, ale przez integrację tego, co wyparte. Kobieta może być jednocześnie empatyczna i wściekła, może być czuła i zdecydowana, opiekuńcza i stawiająca granice. To właśnie wtedy, kiedy przestajesz udawać, zaczyna się prawdziwa pewność siebie. Nie ta, którą się zakłada jak maskę, ale ta, która wypływa z wnętrza. Zmierzając ku cieniowi, musisz zapytać siebie, dlaczego wierzę, że muszę być idealna? Kto mi wmówił, że płacz to słabość? Czemu tak bardzo boję się bycia nielubianą? Czyje życie właśnie żyję? To nie są łatwe pytania, ale każde z nich to krok w stronę odzyskania mocy. Pewnego piątkowego popołudnia Sofia siedziała w małej kawiarni, w ręku trzymała książkę Junga, otwartą na tej samej stronie od kilkunastu minut. Patrzyła na ludzi, oddychała spokojnie, bez potrzeby udowadniania czegokolwiek. Już nie musiała być tą dobrą dziewczynką. Wystarczyło, że była sobą. Obok niej usiadła młodsza kobieta. Spojrzała z zaciekawieniem i zapytała: co pani czyta? Sofia uśmiechnęła się ciepło. Ten obi książkę o cieniu, o tych częściach nas, których się baliśmy, a które uczymy się teraz kochać. Dziewczyna speszyła się, ale po chwili powiedziała: brzmi jak coś bardzo silnego. Mm, tak, odparła Sofia, bo czasem siła nie polega na kontroli, ale na zgodzie, by być sobą, nawet jeśli to niewygodne. Prawdziwa siła kobiety nie tkwi w tym, że jest idealna, ale w tym, że nie boi się spojrzeć na swoje własne ciemności. Prawdziwa pewność siebie nie polega na braku strachu, tylko na tym, że mimo lęku idziesz dalej. Jeśli wewnętrzne dziecko to głos prawdy, to cień jest miejscem, gdzie ta prawda została kiedyś pogrzebana i gdy w końcu tam wrócisz, nie po to, żeby walczyć, ale po to, żeby przytulić to, co wyparte, to właśnie wtedy stajesz się naprawdę wolna. Jest pewna niewygodna prawda. Większości z nas nie brakuje siły.
Brakuje nam połączenia z samym sobą. Im dalej jesteśmy od wewnętrznego dziecka, im bardziej wypieramy własny cień, tym bardziej żyjemy, jakbyśmy nosili maskę. A ta maska im lepiej wypolerowana przez sukcesy, uznanie czy nowoczesne kobiece umiejętności, tym bardziej zagłusza głos serca. Sofia zrozumiała to nie w chwili olśnienia, ale w najzwyklejsze dni, dni, w których zaczęła praktykować małe rytuały powrotu do siebie. Nie były to drogie terapie, ani kursy boskiej kobiecości. To była szczerość, powtarzana dzień po dniu. Tylko wobec siebie. Każdego ranka siadała z notesem i przez dziesięć minut pisała dialog wewnętrzny, bez schematu, po prostu pytała, czego dziś potrzebujesz? Co sprawiło, że czujesz się nie w porządku? Dlaczego wtedy poczułaś wstyd? Odpowiedzi przychodziły nie z głowy, ale z miejsca, które przez lata było ignorowane. Czasem odzywał się głos przestraszonego dziecka, które całe dzieciństwo porównywano do siostry. Innym razem cichy szept pragnienia odpoczynku, bez oceniania, bez obowiązku bycia produktywną. Zaczęła też zapisywać sny zaraz po przebudzeniu. Nawet te dziwne, chaotyczne. Jung mówił, że sny to listy od nieświadomości. Czasem nie trzeba ich interpretować. Wystarczy wysłuchać. Sen o błądzeniu po lesie, powtarzający się od lat, okazał się krzykiem zagubionego dziecka, zagubionego w świecie pełnym oczekiwań i wyścigów. W każdą niedzielę po południu, zamiast nadrabiać zaległości czy scrollować telefon, Sofia poświęcała godzinę na coś całkowicie bezużytecznego. Dla świata, tak, ale nie dla serca. Czasem rysowała bez ładu i składu, czasem śpiewała stare piosenki, czasem po prostu spacerowała bez celu. Właśnie te chwile bez osiągnięć, bez presji pozwalały jej poczuć, że naprawdę jest. Nauczyła się także wyznaczać granice. Bez tłumaczeń. Dawniej, odmawiając zaproszenia, zawsze zasłaniała się pracą. Teraz mówiła, tego dnia chcę pobyć sama. Dziękuję za zaproszenie, a gdy relacja zaczynała podważać jej wartość, nie walczyła o nią, wybierała odejść bez dramatu, bez złości, za to z miłością do siebie. Jednym z ważniejszych kroków było powrócenie do dawnych marzeń. Kiedy była mała, chciała pisać książki, Życie zaprowadziło ją gdzie indziej, ale pewnego wieczoru otworzyła laptopa i napisała pierwszy rozdział tej historii nie dla wydawnictwa, nie dla sławy. Dla siebie, dla tego dziecka w niej, które wreszcie usłyszało swój własny głos. Kontakt z wewnętrznym dzieckiem to nie słabość, to odwaga, odwaga, by być szczerą, by zejść z piedestału ról grzecznej córki, miłej partnerki, ambitnej koleżanki, nowoczesnej kobiety i powiedzieć: mogę być tym wszystkim, ale najpierw wybieram siebie. Nie musisz robić wszystkiego naraz. Wystarczy zacząć od małego gestu, jednego prawdziwego zdania, jednego nie, wypowiedzianego bez strachu, jednego popołudnia, bez pośpiechu, jednej piosenki, która sprawia, że czujesz się znowu sobą. Bo uzdrowienie nie przychodzi z ukończenia listy, ono przychodzi z obecności. Carl Jung napisał: nie stajemy się oświeceni, wyobrażając sobie światło, stajemy się nimi, gdy czynimy ciemność świadomą, a to zaczyna się od ciebie. Kobiety, która miała odwagę zatrzymać się i naprawdę siebie usłyszeć. Jest taki bardzo cichy moment, gdy Sofia staje przed lustrem w zwykły poranek, bez makijażu, bez światła studyjnego, bez modnego stroju. Jest tylko ona, z lekko podpuchniętymi oczami po łzach z wczoraj, z drobnymi zmarszczkami przy ustach, z włosami, które dziś po prostu są, ale w tych oczach pojawia się coś nowego. Głęboki spokój, nie ta sztuczna równowaga osoby, która próbuje wszystko kontrolować. To spokojna zgoda na wszystko, co jest, na światło i cień, na blizny i światło, które znów zaczyna wracać. Po raz pierwszy czuje, że nie musi niczego udowadniać, by zasłużyć na własną obecność. Uczono nas, że pewność siebie rodzi się z osiągnięć, z pochwał, z doskonalenia się według jakiegoś wzoru, ale Jung pokazał inną drogę, drogę pod prąd. Tam, gdzie prawdziwa siła rodzi się z kontaktu z tym, co kiedyś odrzuciliśmy, wewnętrzne dziecko z zapomnianymi marzeniami, Z lękiem przed porzuceniem, z pragnieniem bezwarunkowej miłości nie znika z wiekiem. Ono tylko czeka, cicho, aż wrócimy. I gdy mamy odwagę spojrzeć mu w oczy, bez osądu, bez warunków, zaczynamy stawać się pełne. A cień to nie wróg, to nie coś, co trzeba zniszczyć. To żyzna ziemia, z której wyrasta prawdziwa siła. Jung mówił, nie możesz stać się sobą, jeśli wcześniej nie zmierzysz się z cieniem. Gdy kobieta odważy się spojrzeć na to, czego się w sobie bała, na zazdrość, na egoizm, na bunt, na pragnienia, które tłumiła, nie staje się słabsza, zaczyna odzyskiwać kontrolę. Nie po to, by stać się doskonałą wersją kobiecości, ale by żyć głęboko, autentycznie, pełnią. Może myślałaś, że atrakcyjność rodzi się z kontroli, wyglądu, emocji, zachowania, ale najgłębsza, najtrwalsza fascynacja nie rodzi się z kontroli, rodzi się z obecności prawdziwej, gdy kobieta wchodzi do pomieszczenia z energią osoby, która pojednała się z własnym dzieckiem i zaprzyjaźniła ze swoim cieniem. Nie musi mówić wiele. Jej obecność wystarczy, by poruszyć serca. Sofia nie stała się kimś zupełnie innym. Wciąż była sobą, ale głębszą, bardziej otwartą, bardziej osadzoną w sobie. Ludzie wokół widzieli, że się zmieniła, choć nikt nie potrafił dokładnie powiedzieć, na czym ta zmiana polegała, bo to, co najgłębsze, nie zawsze widać oczami, czasem można to tylko poczuć. Jeśli dziś czujesz się zagubiona, jeśli szukasz czegoś, czego nie umiesz nazwać, może to, czego potrzebujesz. To nie lepsza wersja siebie, może to powrót, powrót do wewnętrznego dziecka, które kiedyś marzyło, wierzyło w cuda, czuło, że wszystko jest możliwe. Powrót do cienia, który przechowuje nie tylko to, czego się bałaś, ale też klucz do twojej prawdziwej wolności. Największa lekcja nie leży w teorii czy definicjach, leży w czymś prostym, ale głębokim. Nie musisz stać się nikim innym, by być wartościowa, masz tylko stać się sobą. Naprawdę, całkowicie z serca. To jest początek kobiecej pewności siebie. Nie tej, która szuka potwierdzenia w cudzym spojrzeniu, ale tej, która sprawia, że inni pytają, co ona takiego w sobie ma.
że nie mogę od niej oderwać wzroku. Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi. Wystarczy, że będziesz miała odwagę zadać te pytania, które kiedyś przemilczałaś. Wystarczy, że okażesz czułość tym częściom siebie, które odrzuciłaś. Wystarczy, że zdecydujesz się iść obok siebie dzień po dniu, bo najgłębsza przemiana nie przychodzi z zewnątrz. Ona zaczyna się w środku. A jeśli jesteś gotowa, zamknij teraz oczy, połóż dłoń na sercu i zapytaj: mała ja, czego dziś potrzebujesz? Bo twoja pewność siebie nie zaczyna się tam, gdzie patrzy na ciebie świat. Ona zaczyna się od tej jednej odpowiedzi, którą zaraz usłyszysz.